Patrzcie, co se wampir se kupił wszystkie DLC do Borderlandsa i to zajmuje 126 gigabajtów. Wszystkie sezon pierwszy pas DLC do Borderlandsa. Te DLC-ki mam. Bardzo dobrze. Pozdrawiamy. Tak wampir się kupił na Borderlands Wolpack 2 i Wolpack Borderlands Season Pass 1. Wampir się kupił. To były ostatnie gry jego do końca roku. I ma jeszcze te gry, które się kupił. Wampir się kupił w takie gry. Ile jeszcze wampir się kupi w tym ciągu tego roku? To jest rekordowe okupienie się wampir. Jak jest rekordowe się kupienie. Się kupienie się rekordowe. Resident Evil. Wampir się kupił. Tak wampir się kupił, że nigdy w życiu bogatszej zimowej wyprzedaży nie pamięta. I po zimowej wyprzedaży. W życiu bogatszej zimowej wyprzedaży wampir nie pamięta. W życiu bogatszej zimowej wyprzedaży wampir się nie pamięta. Kupił się dużo gier. Kupił się dużo gier ten wampir. Wampir się kupił dużo gier, bardzo. Dużo gier się kupił.
Bardzo dużo DLC się kupił wampir. Wampir się kupił bardzo dużo gierek. DLC w ciągu tego roku. Koniec roku, początek powitania tego roku. I Borderlands 3. Wszystkie packi DLC. Wampir się kupił bardzo bogato. Wampir się kupił bardzo bogato. Opłata 15 dziewczyny siedzą w magazyny, pokojach Niemcy uwięzione, związane, zakneblowane. Sypią się na nich kulki, par skarpeteczek. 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 Wampir się kupił psy, koty plus Sniper Elite DLC. Że wampir się tak się kupił. Wampir się tak się kupił. To jest kolejna zakupy wampira w ciągu tej zimowej wyprzedaży. A to są kolejne. Idziemy do kolejnego. Wampir się kupił. I to dobrze, wampir się kupił DLC. Sniper Elite 4. Wampir się bardzo dobrze się kupił. Wampir się kupił się dużo pack DLC. Sezon plus Sniper. Wampir się kupił bardzo bogato. I to na tym kończymy o wampirze. Tu okupił się maskierk.
Ale w tym miejscu ja kupiłem Sniper Elite 5. Sniper Elite 5 kupiłem chyba w tym miejscu. Sniper Elite 5. Sniper Elite 5 jest. Full Pistol, Sniper Elite 5 jest. W tym miejscu kupiłem Sniper Elite 5. I to jest tapeta. Wampir ma 510 gierek, 772 DLC, 510 gierek. Gramy do 4.00 dzisiejszego dnia, jutro. I sobota do 4.00. I sprzątamy mieszkanie. Gramy do 4.00.